Dzień dobry, witam na kanale podsztangą kropka p l. Dzisiaj pokażemy, jak trenować brzuch siłowo, a nie tak pitu pitu, jak robiliśmy to do tej pory, bo wyczailiśmy, że mamy w tym braki.
No i to jest ładny wstęp do nic, ja pierdoliłem trzy razy, kurwa.
Trochę mało energii, ale jest ósma rano.
Już nie jest, to już jest dziewiąta.
No kurde, już jest dziewiąta rano, dobra.
Dobra. Więc tak, popełniliśmy tego typu błąd, że bardzo mocno skupialiśmy się na technice naszego bracingu i poszliśmy w tą stronę, że stabilizacja centralna to powinno być dla nas coś naturalnego, co się dzieje jakby cały czas w tle. I nawet <laughs> małe dzieci potrafią się dobrze ustabilizować, co wiele razy przytaczałem ten przykład, że możecie sobie zobaczyć na YouTubie filmik, gdzie tam chyba sześciomiesięczne dziecko robi przepięknego, minutowego planka, idealnego technicznie, po prostu jest to naprawdę chapeau bas. Dużo dorosłych ludzi nie potrafi tak zrobić, więc szliśmy gdzieś do tego, bardzo mocno skupialiśmy się na technice, bardzo skupialiśmy się na mięśniach niskoprogowych, czyli na tych, których są w stanie wywołać swój pełny, jesteśmy w stanie wywołać ich pełny potencjał przy tam dwudziesto-trzydziestoprocentowym skurczu, czyli dosyć, dosyć niewielka intencja tam wystarcza. Jednakże nie wzięliśmy pod uwagę, że no oczywiście...
<laughs> Że chcemy siadać czterysta kilo w sumie, nie?
Dokładnie. <laughs> I to niekoniecznie może zadziałać, nie?
<laughs> To...
Jest tak, że w naszym gorsecie mięśniowym, jeżeli mówimy o naszym korze, niektóre mięśnie rzeczywiście są niskoprogowe, inne są wysokoprogowe. I na przykład jeżeli popatrzymy na e, prostownik, który e, po prostu, na który jeżeli nałożymy ciężar, nawet nie tych czterystu, ale niech to będzie dwieście kilogramów, ten prostownik bardzo mocno się napnie, czy tego chcemy, czy nie, bo on się napnie tym bardziej, im więcej będziemy mieli ciężaru tutaj, żeby utrzymać nam wyprostowaną sylwetkę. Z drugiej strony w tym momencie będzie go kontrował mięsień prosty brzucha, który już niskoprogowy nie jest. Im większy ciężar na plecach, tym większe napięcie na prostowniku i tym większa kontra powinna pójść z mięśnia prostego brzucha, który będzie po prostu utrzymywał izometryczną pozycję, a nie powodował to, że położymy sobie na plecach wielki ciężar i prostownik zrobi to. Nie? Bo tak by było. Tak działają mięśnie antagonistyczne. Jeżeli jeden się napina, to drugi musi się napiąć z równomierną siłą. Także im więcej masz na plecach, tym mocniejszy musi być brzuch, czy tego chcesz, czy nie, bo prostownik trenujesz, czy tego chcesz, czy nie, w przysiadzie, w martwym ciągu, a być może nawet jak robisz biceps. <laughs> Także na to zwróćcie uwagę. No i oczywiście w pewnym momencie zauważyliśmy, że gdzieś tutaj mamy braki, ciężko nam utrzymać tę odpowiednią stabilizację centralną. Mieliśmy problem przede wszystkim z zaangażowaniem dołu brzucha do ruchu. Po części to rozwiązaliśmy oczywiście technicznie, no bo na tym byliśmy bardzo mocno zafiksowani. I mówimy o tym w odcinku...
Bo jesteśmy leniami, bo tylko technika, <laughs> nikt się nie bierze za porządny trening, tak?
No też można z tej strony na to popatrzeć, nie?
Pod...
W każdym razie e, mówiliśmy o tym w odcinku odkrycia stabilizacja dwa tysiące dwudziesty czwarty, coś takiego.
Podsztanga się kończy.
Ale no jak jesteś kurwa słaby, no to jesteś słaby, stary, nie? I tą słabość trzeba z siebie wygonić jak najbardziej, więc teraz wam pokażemy, jak e, pracujemy sobie na prostym brzucha, żeby był dojebany, a nie słaby.
Tak, żeby był prosty, a nie zgięty.
Dobra, pierwszym y, najbardziej zregresowanym ćwiczeniem, jakie sobie możecie tutaj zrobić, żeby odpalić ten dół brzucha, bo umówmy się, jeżeli chodzi o prosty brzucha, bo ćwiczenia na górę są tak banalne, po prostu proste, no weź sobie zrób sobie kurwa lachy, nie? No i tutaj super, góra pracuje naprawdę kapitalnie. Natomiast jeżeli chodzi o dół, no to już niekoniecznie, bo bardzo łatwo jest tu skompensować ruch, zaczynając uniesienie nóg, czy zgięcie kręgosłup, zgięcie kręgosłupa, robiąc przeprost i zginając biodro, pracując zginaczami biodra, nie chcecie tego zdecydowanie, nie? Także zaczynamy sobie od takiej łatwizny, gdzie tutaj możecie sobie dać nóżki na ławkę i chcecie podwinąć, podnieść dupę, podwinąć ją, zawinąć tutaj wszystko kręg po kręgu, robiąc to brzuszkiem, a nie robiąc tego dwójkami. Te dwójki troszeczkę tam na pewno będą pomagać, w tym nie ma nic złego, ale generalnie chcecie się, chcecie się skupić.
Nie będzie, nie będzie tego, nie?
Nie, no ale już tutaj zawijając to biodro do góry, to już tutaj dwójka powinna troszkę pracować, ale generalnie chcecie się skupić tutaj na tym, żeby jak najbardziej podwinąć yy, miednicę do siebie, pracować tu kręg po kręgu. Pamiętajcie, że te wszystkie malutkie kosteczki w kręgosłupie powinny się ruszać. Jeżeli się uniesiecie po prostu dupsko do góry i zrobicie takiego hip thrusta, no to plecy tu będą jakoś izometrycznie pracować, ale generalnie nie musicie tutaj jakoś super dużej pracy na niej. Brzuch będzie, przepraszam, brzuch będzie pracować, ale nie wymusicie na nim jakiejś super dużej pracy.
Mhm. Tak.
Także podwijacie sobie tutaj miednicę, pracujecie kręg po kręgu. Jak to będzie łatwiejsze, możecie troszeczkę bliżej poddać dupę, troszeczkę do ławki bliżej. Ciach, ok. I teraz dobra, robicie znowu to samo, cyk. Pamiętajcie, że jak trenujecie sobie brzuch, to żeby głowa leżała swobodnie na ziemi. Jeżeli ktoś w takiej pozycji czuje, że szyja jest mocno napięta, to po prostu połóżcie sobie coś pod baniaka, jakąś piłkę albo nie wiem, nawet e, parę neoprenów po prostu sobie, <laughs> o nie, może neoprenów, <laughs> neoprenów może nie, ale sobie coś połóżcie pod głowę tak, żeby tutaj e, szyja była zupełnie luźna, to naprawdę ma e, tutaj dosyć duże znaczenie.
Tylko wyprane, proszę. Tak, warto na tym etapie w sumie wspomnieć o tym, że dużo naszych poprzednich bóli wokół e, gdzieś więzadła krzyżowego i generalnie dołu kręgosłupa bardzo szybko odeszło w zapomnienie, gdy zaczęliśmy w ogóle do treningu wprowadzać ten dół brzucha, czyli aktywne zgięcie jakby kręg po kręgu właśnie tego, tego kręgosłupa lędźwiowego. Myślę, że Rafał się ze mną zgodzi, że generalnie jeśli chodzi o same jakby problemy z plecami, to bardzo dużo nam dało włączenie tego ćwiczenia i jego progresji gdzieś tam do naszych treningów.
Tak jest. I od tego sobie zaczynacie. To generalnie jest najłatwiejsze. Dalej idziemy do czegoś takiego, że dajecie sobie nogi do góry, nawiadasz.
Ciach. Ok. Adaś tu generalnie nie grzeszy mobilnością, ale to ok, to nic nie szkodzi. Jego zadaniem w tym momencie będzie po prostu no, wykonać dokładnie to samo, tylko teraz już z, z wyprostowanymi nogami albo no, w miarę wyprostowanymi. Generalnie na pewno jest tutaj dużo, dużo ciężej. E, wskazówka albo to, co chcecie zrobić, to chcecie pchać piętą do góry sufitu. Coś takiego chcecie mniej więcej zrobić, wtedy, <laughs> wtedy fajnie tutaj zaangażujecie ten dół brzucha.
Myślę, że ty byś to lepiej pokazał.
Prawdopodobnie tak. <laughs> O, dokładnie coś takiego. I też cały czas myślicie tutaj, żeby zawijać kręg po kręgu, kręg po kręgu. W taki sposób to wykonujecie. Dalej możemy sobie przejść do następnej progresji. Chcemy sobie przejść do innej progresji, czyli w sumie robimy coś podobnego, ale już bez żadnego podparcia i, i po prostu wykonujemy sobie sam ruch, gdzie tutaj już będziemy powolutku szli do e, czegoś typu świeca. Tutaj będzie istotne, żebym rękami tylko się wspierał o coś, bo po prostu muszę się czegoś trzymać, żeby tutaj nie zrobić jakiejś przeciw, żeby zrobić sobie jakąś przeciwwagę, a nie ciągnął się bardzo mocno, bo w tym momencie, jak zaraz zobaczycie ruch, to będę potrafił zaangażować bardzo mocno najszerszy grzbietu i zrobić to w taki sposób, ale nie chcę, żeby to było ćwiczenie na, na najszerszy, tylko żeby to było ćwiczenie na brzuch. I wygląda, będzie ono wyglądało w taki sposób.
Mam nadzieję, że słyszycie, jak Rafałowi pierdzą plecy na macie, <laughs> bo, bo, bo mnie to bardzo rozbawiło.
Ja słyszę. <laughs> Ja słyszę. I z tego oczywiście możemy później iść dalej do przeróżnych kombinacji, wariacji, robić sobie już świece, robić sobie dragon flag, co tylko sobie zażyczycie.
<laughs>
Możecie nawet po prostu podwinąć mocno sobie tutaj, e, skrócić brzuch, czyli podwinąć delikatnie miednicę i sobie unosić nogi w taki sposób. Tu już bardzo fajnie Wam będzie pracował brzuch, jeżeli tylko utrzymacie to podwinięcie miednicy. No i później z tego, tak powiedziałem, idziecie sobie do góry, możemy sobie już iść do czegoś typu dragon flag. Mm. Możemy się bawić jak tylko chcecie. W taki sposób, nie? Możliwości jest naprawdę wiele, tu już sobie możemy iść do takich, powiedzmy, bardziej kalistenicznych ćwiczeń, ale naprawdę wariacje kozackie i uważam, że tutaj do takiego później to jest bardzo fajny wstęp do tego, żeby przejść do jakichś unoszeń kolan, do drążka czy czegoś tego typu, także polecam.
Mhm. Tak, generalnie rzadko tutaj liczę na przykład powtórzenia w tych wariantach, co Rafał pokazał, bo ba- dokładnie, bardzo dużo możemy sobie po prostu utrudnić i urozmaicić to ćwiczenie samym jakby kontrolowaniem tempa ruchu, wydłużeniem tej dźwigni, czy właśnie skontrolowaniem bardzo dokładnie tej ekscentryki i to, o to tak naprawdę nam chodzi, prawda, żebyśmy na jakimś tam utrudnionym wzorcu, na przykład siadanie tam trzysta czterysta kilogramów, byli w stanie utrzymać w jakimś tam wydłużonym czasie odpowiednie napięcie na, na tych mięśniach, no i w taki sposób dokładnie to sobie trenujemy.
Na śmierć idziemy.
Teraz chodźmy zobaczyć, co tam Rafał jeszcze szykuje.
Dobra, no i kółeczko. Znamy wszyscy, znamy wszyscy, mimo że nie wszyscy dobrze na nim robimy rzeczy. Tutaj ponownie będzie dosyć istotne to, jak będziemy mieli startową pozycję naszego biodra, gdyż jeżeli zrobimy sobie tutaj piękny przeprost, to o Jezu, to już mnie w tym momencie bolą, e, dosyć mocno czuję swoje lędźwia.
Ale, ale piękny przeprost.
Lędźwia bolą Was dlatego w tym momencie, <clears throat> że tutaj się przyczepiają e, zginacze biodra, które też mogą Was pomóc tu skrócić tą, ten rejon, tutaj utrzymać go w jakiejś, w jakiejś stabilizacji, stabilności, więc jeżeli czujecie, że tutaj wykonujecie ten ruch i Was bardzo mocno boli dół pleców, to prawdopodobnie macie ka kaczy kuper tutaj. Trzeba podwinąć ładnie brzuszek, poczuć, że tutaj jajka idą do góry i w tym momencie będziecie dużo lepiej pracowali na tym ćwiczeniu, które powinno wyglądać w taki sposób, że albo idziemy tutaj do neutrala, albo jeżeli chcecie, możecie delikatnie podwinąć tutaj dupsko do nastrojącego psa, tutaj nic złego się w tym momencie nie stanie i trzymając tutaj,
Chyba że się zesracie, <laughs> jak ten pies.
trzymając tutaj pozycję, idziemy sobie, wałkujemy
No i znowu, progresji mamy też tutaj kilka, a raczej regresji.
i jeździmy.
Na początek bym parę znalazł, na przykład widziałem, że ludzie zaczepiają sobie gumę za rak w taki sam sposób, jak pokazywaliśmy na G H R-ze w poprzednim, w poprzednim odcinku w sumie.
Mhm. Tak.
Ale musiałeś oglądać i musisz wiedzieć, że, że G H R-a można sobie gumą pomóc. Tak samo tutaj coś, co nam pomoże po prostu wrócić. E, też jakby wiadomo, że zawsze się pilnuje, żeby wszystkie ćwiczenia wykonywać pełnozakresowo i tak dalej, ale prawda jest taka, że jak no nie dasz rady tutaj zejść, zejść do tej podłogi, no to od czego musisz zacząć i na początku nie robiliśmy do takiego pełnego rozciągnięcia, zresztą Rafał tutaj też tego nie pokazał i to też jest jak najbardziej okej, nie? Zanim wejdziemy w jakiekolwiek zaawansowane ruchy, czy nie wiem, próbowanie zrobić tego stojąc, to naprawdę musimy być w ogóle do tego ruchu przygotowani, bo nieraz u nas było tak gdzieś na siłowni, że ktoś wpadł na ten świetny pomysł, że sobie sprawdzimy, czy ktoś da radę w końcu zrobić ten, ten wariant na stojąco i oczywiście tak, <laughs> dziewięć na dziesięć osób sobie naciągnęło prosty brzucha <laughs> i, i już tego nie robiło dalej, no nie?
Tak. Ała!
Także jak ze wszystkim, przygotujcie się, zaadaptujcie i, i dopiero wtedy gdzieś tam wymyślajcie sobie dalej, nie?
Mhm. Tak jest. Tutaj jeszcze tylko dwie rzeczy. Mm, pilnujcie tego, jak będzie się poruszała tutaj wasza łopatka. W dzisiejszych czasach wszyscy jesteśmy w takiej pozycji.
Mhm.
Nawet ja, mimo że gdzieś tam staram się, znaczy, na, nawet ja, kurwa, nawet ja!
Nawet sam, sam ja! <laughs> Pan, pan trójboju! <laughs>
Kurwa mać!
Kto by, ja wiem, że to wstyd, ale nawet...
Nawet i ja mam taką pozycję.
<laughs>
Jezus, jak to zabrzmiało.
No dobra, no.
No to już powiedziałem.
Ty, ty pokazujesz w internecie, więc oczywiście, że jesteś mistrzem tego ćwiczenia, Rafał.
Chuj. By... Brnijmy w to dalej. No nawet ja <laughs> mam tutaj pozycję taką, że ta łopatka gdzieś mi ucieka. Więc pilnujcie tej techniki. Mam na myśli, jak zaangażujecie swoje plecy do pracy i jak ustawić tę łopatkę nawet w tego typu rzeczach. Bo zobaczcie teraz, co się będzie działo z moją łopatką albo co się będzie działo z moimi kapturami. Mogę to zrobić w taki sposób,
Ewidentnie kapturem i klatką, barkami gdzieś jesteśmy zamknięci.
ale mogę też wydłużyć sobie szyję, nie spinać łopatek i pozwolić tym łopatce, pozwolić tej łopatce, żeby poszła gdzieś mniej więcej pod pachą.
Tak. Zwróćcie uwagę, że to może być naprawdę świetna mobilizacja odcinka piersiowego kręgosłupa. Rafał zachowuje tutaj wyprost piersiowy i daje się tej łopatce rozejść. Ten zębaty musi tam bardzo fajnie się zmobilizować, mhm. żeby go w ten zakres właśnie wpuścić i, i być odpowiednio zmobilizowany. No nie?
Tak. Także pierdoła teoretycznie, ale jak na tą pierdołę nie będziecie zwracać, to będziecie mieli szyję taką jak nawet ja mam.
Mhm. Nawet, nawet Rafał.
Także nawet ja.
Zresztą no, zwróćcie uwagę, że wiadomo, ćwiczymy sobie brzuch i tak dalej, ale pracujemy, przychodzimy na trening trenować całe nasze ciało, nie tylko w te piętnaście minut, w którym ja robię brzuch i robię tylko brzuch i chuj, tylko właśnie mogę zwrócić tutaj uwagę na to, że mogę też utrzymać ładny wyprost piersiowy, mogę promować, żeby zębaty był mobilny, mogę nie kapturować tego i zbieranie takich działań na przestrzeni jakby bloku treningowego jest bardzo ważne, żeby nasze ciało się zmieniło właśnie, nie? Żebyśmy funkcjonowali i dźwigali lepiej.
On mówi, na, na niego nagrywaj, ja nic nie mówię.
Ale ja już spojrzałem wymownie na Rafała, żeby powiedział, co robimy dalej.
A.
Co robimy dalej.
Następny, następny odcinek robimy.
<laughs> Okej.
<laughs> Tak, okej. E, nie wiem, czy chcemy jakieś tu inne ćwiczenia pokazywać.
Okay. No myślę, że nikogo nie zaskoczymy, jak powiemy, że allachy są e, świetne na, na wyciągu, żeby trenować prosty brzucha.
Mm.
Jedna z moich ulubionych izolacji. Wspomniał wcześniej Rafał o e, samych knees czy toes to the bar, czyli po prostu noszenie nóg do samego drążka. E, Dokładnie.
Wszędzie zasady będą bardzo podobne. Przede wszystkim nie zaczynajcie ruchu na tym, żeby mieć przodopochylenie, bo w tym momencie dół brzucha będziecie mieli rozciągnięty. Jeżeli dół brzucha będziecie rozciągnięty, to prawdopodobnie nie zaczniecie ruchu od tego, żeby podwinąć, bo to będzie trudniejsze, żeby podwinąć tutaj kręgosłup i żeby pójść do tyłu pochylenia, tylko prawdopodobnie pójdziecie do czegoś takiego, żeby unieść nogę, bo te zginacze będą trochę silniejsze niż dół brzucha. Jak zaczniecie ruch od tego, żeby unieść nogę, to nie pracujecie dołem brzucha, pracujecie z zginaczem, chyba powiedziałem to dwa razy, ale mniejsza z tym. E, czyli nie trenujecie tego, czego byście chcieli, czyli właśnie dołu brzucha. Także zwróćcie na to uwagę, praktycznie błędy są te same, co przy innych tego typu ćwiczeniach, bo to są, to jest ten sam ruch, tylko obracamy trochę płaszczyznę i, i tyle.
Tak. Na, na wielu innych progresjach.
Mhm.
Czyli w sumie od tego, co zaczęliśmy, pracując na dole brzucha na ławeczce, tak naprawdę piętrzy się cała później kaskada e, różnych progresji i udziwień i wymysłów. Tymczasem dziękujemy za obejrzenie do końca tego materiału. Zapraszamy na wszystkie następne. Pozdrawiamy kochanych rodziców i co?
I dziewczyny.
Tak, i dziewczyny.
Chłopaków.
Tudzież żony i chłopaków, których trzymamy w sekrecie. <laughs> Dobra, siema.
Siemanko internety, w dzisiejszym odcinku będziemy mówić o tym, jak trenować brzuch siłowo.
Dobra.
I powiemy, jak to zrobić dobrze, a jak źle nie robić.
Tak.
Nie wiem, co, co, jak, co, jak, co, Jezus.
Jeszcze, dobra, ja zacznę.
Jeszcze, dawaj numer trzy, dawaj radę.
Możemy?